Mam nadzieję, że teraz wyjdzie. Miałem problemy z kartą. Jeszcze pokażę, co kupiłem. Kupiłem tak, klej do butów, gumki do zaciskania podeszwy i plus papier ścierny. To jest jedna rzecz. Miernik pH. Takie coś. Plus odczynniki do kalibracji. Wsadzamy w ciecz i mierzymy. Jedno takie miałem, tylko uszkodziłem, to trzeba po prostu wiedzieć, jak to zrobić dokładnie. Mieć wodę destylowaną, gdzieś ją mam, tam kupiłem. Do akumulatorów taką. Musimy zamknąć. Następna rzecz to jest oddzielacz żółtka od białka. Tutaj wlewamy jajko, wbijamy tu jajko i zostaje żółtko, białko wychodzi do dołu. Tu mamy takie końcówki do masażu. Tylko kupiłem same końcówki bez urządzenia. Urządzenie muszę sobie zakupić. Kolejna rzecz to jest taki przyrząd do krojenia. Wbijamy to na przykład w cebulę. Wbijamy i nożem kroimy sobie, tutaj wsadzamy nóż i kroimy na cienkie plastry. Zabezpieczone przed skaleczeniem, bo jest to ostre. Następnie praska do czosnku. Kładziemy czosnek i następnie organizer do kabli na biurko. I to wszystko by było. Jeszcze takie rzeczy sobie kupiłem. Dziękuję za uwagę. Nie był pełny unboxing, bo było uszkodzenie karty pamięci, ale jest ok.